Witam serdecznie, z tej strony Rafał Szrajnert, agencja marketingowa UniqueSEO i dzisiaj pokażę Tobie, jak możesz tworzyć konwersje czy konwersje niestandardowe, zdarzenia, eventy na swoim koncie facebookowym. Dzięki temu będziesz mógł lepiej optymalizować kampanię i w efekcie więcej zarabiać. A jeśli interesują Ciebie bardziej zaawansowane kursy marketingowe, to zapraszam na naszą platformę online. Link do niej znajduje się w opisie tego filmu na YouTubie. A jeśli chcesz, żebyśmy po prostu prowadzili Twoje konta marketingowe, reklamowe, zajęli się S E O, pozycjonowaniem, to wejdź do nas na unique S E O kropka p l i wypełnij formularz. A teraz zaczynajmy. Po co w ogóle są nam konwersje? Po co musimy wiedzieć, jak tworzyć konwersje czy konwersje niestandardowe? Otóż samym clue, jeśli chodzi o systemy reklamowe Google czy Facebook, TikTok bądź inne, jest to, żebyśmy my mogli mierzyć działania, które nas najbardziej interesują. A takimi działaniami są po prostu konwersje w e-commerce, najczęściej dodania do koszyka i sprzedaż. Dla firm usługowych jest to na przykład wypełnienie formularza, telefon do firmy i tak dalej. I jeśli klikniemy utwórz na nową kampanię, to zobaczymy, że mamy i rozpoznawalność, ruch, aktywność, a także te konwersyjne typowo kontakt i sprzedaż. Mogą to być też instalacje aplikacji bądź zdarzenia w aplikacji. O ile pierwsze trzy, one są jak najbardziej w porządku, to często są po prostu takim dopełnieniem, jeśli mówimy o działaniach, które przynoszą de facto sam zysk dla naszej firmy. Najczęściej z aktywności wybiera się konwersję, czyli kontakt z klienta, w kontakcie mamy również połączenia, sprzedaż to jest typowy e-commerce, więc żebyśmy mogli tworzyć takie konwersje, na przykład zobacz, mamy kontakt, klikamy dalej, tutaj kliknijmy dalej i jesteśmy na stronie, gdzie możemy ustawiać tak zwany zestaw reklam i żebyśmy mogli wybrać zdarzenie konwersji, widzisz, na przykład kontakt, przesłanie zgłoszenia, subskrypcja, ukończenie rejestracji, zakup, dodanie do koszyka, one są w tej chwili niedostępne, nieaktywne. I jak widzisz, mamy tutaj informację przejdź do menedżera zdarzeń. Czyli my w tej chwili nie możemy tworzyć skutecznych reklam, aby algorytmy facebookowe mogły się optymalizować na przykład pod sprzedaż czy pod pozyskiwanie kontaktów. Więc musimy przejść do menedżera zdarzeń zgodnie z informacją. Damy dalej. I widzisz coś, o czym ja mówię cały czas, czyli weryfikacja domeny. Ona jest tutaj niezweryfikowana, ja pokazywałem na innych filmach, jak możesz to zrobić. Teraz dosłownie na szybko pokażę Tobie, jak możemy to zrobić w WordPressie. Zajmie nam to dosłownie minutę. Jeśli jesteśmy w ustawieniach firmowych, przypominam, zawsze możemy je odnaleźć tutaj. Bezpieczeństwo i stosowność marki, wchodzimy w domeny, dodaj, utwórz nową domenę. Tutaj wklejamy naszą domenę, dodaj.
I mamy trzy opcje, jak można to zrobić. Kopiuję do schowka. Jestem na tej naszej stronie. Wchodzimy we wtyczki, dodaj nową. Odszukujesz header, footer bądź inną podobną wtyczkę. Instalujesz dowolną. Ja mam taką W P Code Insert. Ona pojawiła się tutaj z lewej strony. Wchodzę w header and footer i zgodnie z instrukcją muszę wkleić ten kod w sekcji, zobacz, wklej w sekcji head. Ok, ja to zrobiłem, skopiowałem ten kod, jeszcze raz pokazuję, wkleiłem go tutaj. Klikamy zapisz i w tym momencie wracamy, klikamy zweryfikuj domenę. Tutaj mamy na czerwono, że jest niezweryfikowana i za chwilę będzie zweryfikowana. I widzisz, domena Unicorn Ads została zweryfikowana. Klikamy gotowe i wszystko jest super. Więc teraz wróćmy na ten ekran. Przypominam, to jest ekran, w który weszliśmy z tego panelu, gdzie chcieliśmy ustawić reklamę na konwersję. Klikamy zweryfikuj domenę. Odświeżamy tutaj i widzisz, że domena jest już zweryfikowana. Super. Teraz wchodzimy w zarządzaj zdarzeniami, bo musisz określić, które będą dla Ciebie najważniejsze, które będą dla Ciebie priorytetowe. W tym momencie polecam, żebyś wszedł do menedżera zdarzeń. Jego tak samo odnajdziesz, klikając w hamburger menu. Wchodzimy w źródła danych i widzimy, że mamy ten nasz piksel, który pokazywałem, jak ustawić na jednym z poprzednich filmów. W tym momencie zaczną nam się pojawiać zdarzenia, które defaultowo będą dziać się na naszej witrynie, ale my też możemy takie zdarzenia dodać samemu. Więc klikamy w dodaj zdarzenia z nowej witryny, z piksela, z A P I konwersji. Najprostszą metodą jest dodanie z piksela. Otwórz narzędzie konfiguracji zdarzeń. Wklejamy tutaj adres witryny internetowej. Przejdź do witryny.
Gotowy rozwinąć swój biznes z UniqueSEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, UniqueSEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na unique S E O kropka p l i wypełnij formularz.
I w tym momencie, przypominam, musimy mieć zainstalowaną taką wtyczkę jak MetaPixel Helper, ona tak się nazywa. Wpisz po prostu tą nazwę w Google, jeśli jej jeszcze nie masz zainstalowanej. I w tym momencie, jak przeszliśmy, to możemy dodawać zdarzenia na tej stronie. Albo monitoruj nowy przycisk, albo monitoruj adres U R L. I dla przykładu Monitoruj nowy przycisk. W tym momencie pojawiają nam się wszystkie przyciski, które możemy monitorować i określać jako konwersję. I zobacz, na przykład dla mnie konwersją będzie to, że ktoś kliknął w numer telefonu. Czyli ja sobie klikam w ten przycisk, wybierz zdarzenie i tutaj staraj się jak najbardziej dopasować to zdarzenie do tego, co de facto jest wykonane na stronie. Czyli na przykład nie zaznaczaj zakupu, jeśli ktoś klika w numer telefonu, tylko na przykład zaznacz kontakt, ok? Ja tutaj klikam nie uwzględniaj wartości. Jeśli chcesz uwzględniać tą wartość, to też mam to pokazane na jednym z filmów na kanale, jak możesz to liczyć, ale najprostszą metodą jest na przykład zalogowanie się na swoje konto Google Analytics i zobaczenie, jaką masz wartość na użytkownika, który wykonuje tą akcję, ok? Czyli ja na razie nie uwzględnię wartości i potwierdź. I to jest dla nas w tym momencie już się pojawiło jako konwersja kontakt. Świetnie. A co w przypadku na przykład jeśli masz e-commerce i ktoś wylądował na stronie koszyka albo na stronie podziękowania za zamówienie? Wtedy wybieramy drugą rzecz, czyli monitoruj adres U R L. Klikamy na to i widzisz, wybierz zdarzenie, to na przykład będzie przejście do kasy albo dodanie do koszyka, bo załóżmy, że to jest strona koszyk, Unicorn Ads łamane na koszyk, ok? I tak samo adres U R L równa się bądź zawiera, wpisujesz poprawny, który masz tutaj w pasku U R L, możesz dać wartość, nie musisz i klikasz potwierdź. Po zakończeniu klikamy zakończ konfigurację, zakończ i super. To zdarzenie, jeśli zacznie się wywoływać, ono się tutaj pojawi w tym momencie. Jeszcze w jeden sposób możesz tworzyć tak zwane konwersje niestandardowe, a w sumie tych sposobów są dwa, bo jeden to jest przez Google Tag Managera i tego praktycznie nikt nie robi, bardzo rzadko się to robi, więc ja nie będę tego nawet pokazywał, bo tobie prawdopodobnie to nie będzie potrzebne. Ale kolejny, który mamy, to wracamy do ustawień firmowych. Przypominam, tutaj w hamburger menu zawsze je odnajdziesz. I wchodzimy w źródła danych i konwersje niestandardowe. Nie mamy w tej chwili żadnej, więc ustawimy sobie pierwszą. Utwórz nową niestandardową konwersję. Jak chcesz ją nazwać, na przykład dodanie do koszyka. Wybierasz piksel, z którego chcesz, aby to zdarzenie było przesyłane. Tutaj zostawiasz cały ruch U R L i adres U R L zawiera albo nie zawiera, albo równa się. I tutaj w tym momencie wpisujemy adres U R L, dla przykładu, jak już powiedziałem, równa się i załóżmy, że to jest nasza strona koszyk. Ona oczywiście na tym serwisie nie istnieje, ale ja ją sobie kopiuję. Równa się i klikamy wtedy utwórz.
Gotowe. Odświeżamy. I widzisz, że już mamy tą konwersję niestandardową stworzoną. I co Ci to daje? Otóż daje Tobie to bardzo dużo, bo możesz teraz puszczać reklamy na wszystkie osoby, które dodały Twój produkt do koszyka i dodatkowo tworzymy drugą wtedy sobie konwersję niestandardową, która już na przykład jest zatytułowana Kupił. I to jest, załóżmy, strona inna, która się nazywa Potwierdzenie zamówienia. Ona też oczywiście na tym serwisie nie istnieje, bo nie ma tutaj takiej strony, ale ja sobie ten U R L kopiuję i tak samo wklejam tutaj. Utwórz. I w tym momencie mamy dwie konwersje niestandardowe. I ty możesz tworzyć reklamy na osoby, które dodały do koszyka, ale nie kupiły. Albo możesz tworzyć kampanie, które mają za jakiś czas aktywować byłych klientów. I wtedy możesz puszczać takie kampanie na osoby, które kupiły. A jeśli będziesz tworzyć po prostu na osoby, które dodały do koszyka, czyli porzuciły koszyk, to wykluczasz wtedy osoby, które już kupowały. I to jest mega potężne, bo to jest teoretycznie twoja najlepsza grupa remarketingowa. To są osoby, które były już bardzo blisko, włożyły produkt do koszyka, ale coś ich rozproszyło w ostatnim momencie. Może stali w kolejce na poczcie i nie mogli sfinalizować zakupu, albo nie mieli pod ręką karty kredytowej, albo cokolwiek innego, ktoś ich rozproszył, zadzwonił telefon. I wtedy masz największe zyski z takich kampanii. I pamiętaj, że później jak wejdziesz z powrotem, przypominam, menedżer zdarzeń i będziemy w tej zakładce konfiguracja zdarzeń webowych, to pamiętaj, żeby jeszcze te konwersje, które ustalałeś, które wpadły tobie z, automatycznie z Pixela, aby je później odpowiednio uszeregować, czyli klikamy zarządzaj zdarzeniami i tutaj dodajesz te o najwyższym priorytecie i stopniowo schodzisz niżej. Maksymalnie możesz dodać osiem takich konwersji. Dla przykładu dodaj zdarzenie, wybierasz piksel. Oczywiście nie staraj się mieszać tutaj na siłę tych pikseli na początku, staraj się mieć wszystko na jednym, więc nie twórz kilku pikseli, miej, <laughs> podkreślam, miej jeden. I dalej wybieramy zdarzenie, na przykład dodanie do koszyka, do listy życzeń, ukończenie rejestracji, kontakt i tak dalej. I następnie możesz odpowiednio przesuwać sobie te konwersje. Pamiętaj, że na górze ma być ta o najwyższym priorytecie. Jak widzisz, jest to bardzo prosta lekcja, ale bardzo potężna. Omówiliśmy sobie, jak możesz odpowiednio tworzyć zdarzenia konwersji, żeby tworzyć po prostu reklamy czy kampanie na konwersję, na przykład dodanie do koszyka, zakupy, przesłania formularzy. Dodatkowo jak zweryfikować domenę, jak stworzyć te zdarzenia webowe, które są już dostępne wtedy tutaj, na tej zakładce i jak tworzyć konwersje niestandardowe. Konwersje niestandardowe możesz jeszcze w jednym miejscu sobie podejrzeć, czyli wchodząc w menedżera zdarzeń i tutaj będziemy je mieli z lewej strony. Prosta lekcja, bardzo potężna. Wszystkiego dobrego życzę i pozdrawiam, Rafał Szrajnert. Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.